Masz nawyk przekładania na jutro rzeczy, które mogłyby zostać zrobione dziś? Dlaczego tak wielu z nas wpada w tę pułapkę i jak można ją przełamać? W dzisiejszym odcinku dowiesz się, jakie są psychologiczne i praktyczne powody odkładania oraz sprawdzone sposoby na ich pokonanie. Podzielę się także strategiami, które pomogą Ci działać efektywnie i unikać typowych pułapek. Nazywam się Michał Kowalczyk i witam Cię w Excellent Work Podcast, w tym już można powiedzieć przedświątecznym odcinku. Odkładanie na później, zwane prokrastynacją, to problem, z którym zmagają się wszyscy, w tym czasami i ja. Psychologowie definiują je jako nieuzasadnione opóźnianie realizacji ważnych zadań, mimo świadomości, że może prowadzić to do negatywnych konsekwencji. Znam to uczucie bardzo dobrze i wiem, jak trudno jest się z nim zmierzyć. Razem zastanówmy się, dlaczego tak się dzieje i jak możemy sobie z tym poradzić. Jednym z głównych powodów prokrastynacji jest strach przed porażką, oceną lub nawet przed sukcesem. Nasz mózg jest skoncentrowany na unikaniu bólu i dyskomfortu. Często wybiera łatwiejsze, przyjemniejsze zajęcia, odkładając trudniejsze zadania na później. Być może lubisz perfekcjonizm, ja mam ten problem. Osoby, które chcą wszystko zrobić idealnie, często unikają zaczynania, obawiając się, że nie sprostają oczekiwaniom. U fundamentu perfekcjonizmu stoi wstyd. Zrobiłem coś niewystarczająco dobrze, no i zostanie to zauważone przez innych. Ważnym czynnikiem jest również brak jasności co do celu. Kiedy zadanie wydaje się zbyt duże lub nieokreślone, łatwo wpaść w pułapkę odkładania. Zbyt dużo opcji do wyboru czy poczucie braku czasu mogą potęgować problem. Jak skutecznie walczyć z prokrastynacją? Po pierwsze, zrozum swoje nawyki. Pierwszym krokiem jest świadomość. Jeśli nie lubisz notować, spróbuj poświęcić kilka chwil na refleksję, na przykład podczas spaceru albo jakiejś przerwy. Zastanów się, co cię powstrzymało przed działaniem, no i jak się wtedy czujesz. Nawet krótka chwila świadomego zastanowienia się może pomóc ci zrozumieć swoje nawyki, no i rozpocząć zmiany. Żeby dokonać tych zmian, trzeba w ogóle być świadomym, że problem istnieje, więc warto przyglądać się swojemu działaniu. Po drugie, rozbijmy zadania na mniejsze kroki. Wielkie zadania często nas przytłaczają. Podziel je na mniejsze, bardziej konkretne kroki. Sam często czuję się przytłoczony, kiedy mam przed sobą duże zadanie, jak na przykład w tym roku stworzenie nowego kursu. W takich momentach działa na mnie właśnie wspomniane podejście. No bo jak zjeść słonia? Po kawałku. Na przestrzeni od maja do sierpnia 2024 roku pracowałem intensywnie nad kursem Excel AI. To naprawdę duży projekt. Agenda, treść, wideo, montaż, maile, strona www, treści do mediów społecznościowych, artykuły. No i tak nie wymieniłem tutaj wszystkich aktywności. Zamiast myśleć o ogromie tego projektu, rozbiłem go na etapy. Najpierw zrobiłem mapę myśli, potem ułożyłem ją we wstępną agendę, przedyskutowałem ją z dwójką przyjaciół z branży i skonsultowałem z product managerem. Finalnie powstała trzecia wersja i to ta ostatnia była szkieletem kursu. Następnie przygotowałem pliki, usiadłem do nagrań i tak dalej, i tak dalej. Dzięki temu każde z tych działań wydawało się takie bardziej osiągalne, no i szybko zauważałem postęp. Możesz spróbować tego nawet z najbardziej wymagającymi zadaniami. Uwierz mi, naprawdę działa. To jest fenomenalna metoda.
Trzeci pomysł to stosowanie techniki Pomodoro. U fundamentów tej metody leży 25 minut pracy i 5 minut przerwy. Ja ją trochę zmodyfikowałem. Gdy kończę zadanie, które zajmuje mi w przedziale od około godziny do dwóch, na przykład, nie wiem, rozliczenie miesiąca czy napisanie odcinka kolejnego podcastu, idę po herbatę albo porozmawiać chwilę z żoną. To zajmuje mi około 10 minut. Gdy wracam, rozpoczynam nowe zadanie. Dzięki temu jest mi łatwiej utrzymać skupienie i unikać rozpraszaczy, no bo mam ten wentylek 10 minut, gdzie mogę po prostu załagodzić sobie ten głód rozpraszania się. Mam też przerwę, aby odpocząć, co długoterminowo po prostu świetnie mi się sprawdza. Polecam Ci ten sposób działania, robię tak od lat i naprawdę świetnie się to sprawdza. Pomysł czwarty, taki krok czwarty, to jest ustalenie priorytetów. Jasne, macierz Eisenhowera to tylko jedna z metod wyznaczania priorytetów. Jeżeli chcesz się o niej dowiedzieć więcej, sprawdź 88 odcinek podcastu. Za dużo obowiązków, macierz Eisenhowera. No ale warto też spróbować czegoś, powiedzmy, bardziej intuicyjnego. Czasami zamiast analizować zadania, po prostu zaczynam od takiego najtrudniejszego lub tego, które uznaję za najmniej przyjemne. Mam taki nawyk, że rano, kiedy jeszcze jestem pełen energii, od razu siadam do tego, co najważniejsze. Na przykład ostatnio przygotowywałem newsletter na środę. W tym zadaniu jest jasny deadline, no bo e-mail musi wyjść wspomnianego dnia o 9 rano. Zamiast odkładać to na później, zacząłem dzień od przeglądnięcia Excelowej prasówki i stworzenia pierwszej wersji. Zajmuje mi to około 2 godzin, ale gdy kończę, no po prostu czuję radość i ulgę, że takie najważniejsze zadanie dnia mam już za sobą i zazwyczaj robię to wcześniej, albo w poniedziałek, albo we wtorek. Zresztą ten podcast dla Ciebie również nagrywam rano, jest lekko po godzinie 9. Świetnie sprawdza się tutaj taka analogia napełnienia wiaderka kamieniami. Wiadro to taki nasz dostępny czas pracy. Kamienie to są zadania. Warto wsypać do wiadra najpierw duże kamienie, a następnie dosypać do pełna takimi małymi, aby się po prostu wszystko zmieściło. Gdy zrobimy odwrotnie, no część dużych kamieni może zostać poza wiaderkiem. Spróbuj podobnego podejścia. Zacznij od tego, co najbardziej Cię przytłacza, no i zobacz, jak reszta dnia staje się lżejsza, gdy odhaczysz to wielkie, ciężkie zadanie. Piąty pomysł, piąta metoda to stworzenie sobie odpowiedniego stanowiska pracy. Usuń rozpraszacze takie jak telefon czy jakieś media społecznościowe, żeby po prostu nie było to w zasięgu ręki, a na komputerze możesz zainstalować aplikacje, które blokują Ci media społecznościowe w jakichś na przykład ograniczonych ramach czasowych. Wiem, że to brzmi banalnie, ale naprawdę działa. Od ponad 5 lat mam wyłączone dzwonki i powiadomienia. Żadnych kulek Messengera czy jakichś tutaj powiadomień z Instagrama. Pracuję dużo w mediach społecznościowych, a mimo to żyję już tyle lat bez powiadomień i uchodzę za osobę, która bardzo szybko odpowiada. Mogę to osiągnąć dzięki trzymaniu uwagi tam, gdzie chcę, aby była, a nie tam, gdzie chcą twórcy tychże aplikacji. Jeżeli pracujesz w domu, warto stworzyć sobie miejsce, które od razu kojarzy ci się z działaniem. Dla mnie to moje biurko. To nie musi być wcale coś wielkiego, ale taki dedykowany kąt pomaga wejść w odpowiedni stan umysłu. Mam też swój prosty rytuał startu dnia i tu również nic skomplikowanego. Zaparzam kawę <laughs> i idę do biura.
Tylko tyle i aż tyle. Te małe gesty powodują taki naprawdę fajny, duży efekt, bo są powtarzane od lat. Szósty pomysł to nagradzanie się za postępy. Tutaj motywacja wzrasta, gdy mamy świadomość, że na końcu czeka nas coś miłego. U mnie to działa w prostych, codziennych sytuacjach. Nagrody nie muszą być wielkie, czasem wystarczy, nie wiem, kilka minut relaksu, ulubiona piosenka, czy chwila na rozmowę z kimś bliskim. Ważne, żeby znaleźć coś, co sprawia ci radość i wykorzystać to jako motywację. Dzięki temu droga do realizacji celu staje się o wiele przyjemniejsza. To nie musi być, nie wiem, nowy samochód za ukończenie zadania. Bardziej coś w stylu, kiedy kończę zadanie, robię sobie przerwę na krótki spacer lub herbatę. Jeśli projekty będą większe, możesz rozgrywać to jakimś prezentem do wskazanego budżetu, nie wiem, zestawem Lego, winylem czy czymkolwiek, co tam lubisz. Jeśli rzeczy materialne cię nie kręcą, możesz pójść w stronę na przykład, nie wiem, kolejnego odcinka ulubionego serialu, albo nie wiem, wyjścia do kina, może. To zadziała jak magia. Jeśli wiesz, że na mecie czeka cię coś przyjemnego, no łatwiej będzie ci przetrwać te nawet najbardziej męczące chwile. Na koniec zostawiłem pułapki w walce z prokrastynacją. Często próbując zwalczyć odkładanie na później, wpadamy w nie. Jedną z pułapek jest nadmierne planowanie. Zamiast działać, spędzamy godziny na tworzeniu listy i harmonogramów, wykresów Gantta i innych cudów na kiju, które często pozostają niezrealizowane. Uwaga, ważne zdanie, planowanie to jeszcze nie działanie. Nie zapominajmy o tym. Jest pomocne, ale nie można przeginać w drugą stronę. Inną pułapką jest tutaj też zbyt duża surowość wobec siebie. Gdy nie udaje ci się zrealizować wszystkiego, co zostało zaplanowane, nie obwiniaj się, nie trać motywacji. Zmiana nawyków to jest proces i wymaga czasu. Daj sobie prawo do popełnienia błędów. Każdy krok do przodu, nawet taki najmniejszy, jest istotny. Bądźmy dla siebie przyjaciółmi i skoncentrujmy się na postępie, a nie na perfekcji. Podsumujmy. Odkładanie na później to problem, który dotyka każdego z nas, ale nie musi trwać wiecznie. Klucz do jego pokonania leży w prostych, praktycznych działaniach, jak podział zadań na mniejsze kroki, ustalanie priorytetów czy eliminacja rozpraszaczy. To wszystko brzmi prosto, ale wiem, że nie zawsze jest łatwe w realizacji. Ważne jest, aby dać sobie czas i przestrzeń na wprowadzanie tych zmian, zamiast oczekiwać od siebie natychmiastowej perfekcji. Nie zapominaj też o nagradzaniu się za postępy. Nawet najmniejsze osiągnięcia są warte docenienia. Każdy mały krok przybliża cię do większej efektywności i spokoju ducha. Zacznij od jednej rzeczy już dziś, a szybko zauważysz, jak wiele możesz zyskać. Gotowe? Wierzę, że tak. Twój przyszły ja ci za to podziękuję. Nie odkładaj na później rozwoju swoich umiejętności. Jeśli chcesz nauczyć się Excela, sprawdź kursy na www.xwork.pl, link w opisie tego odcinka. A jeśli on Ci się podobał, wyślij go proszę do jednej osoby. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk, a to był Excellent Work Podcast. Do zobaczenia lub do usłyszenia następnym razem. Trzymaj się, hej!